Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę bardzo ciekawy przepis na świetną przekąskę. Do jej przygotowania potrzebujemy jedno ciasto francuskie, jedno jajko, sos pomidorowy, ewentualnie pastę pomidorową, salami oraz ser żółty. Ja wykorzystam cheddar, ale możesz dać mozzarellę. Opcjonalnie możemy dołożyć odrobinę oregano, ewentualnie bazylii. Przepis banalnie prosty. W pierwszej kolejności rozwijamy ciasto francuskie. Przełożymy na lepszy papier do pieczenia. Teraz musimy przekroić wzdłuż na trzy równe paski. Teraz kroimy w poprzek na trzy części. Smarujemy jedną część pastą pomidorową, ewentualnie przecierem. Piekarnik już możemy nagrzać na 180 stopni w opcji góra-dół. Będziemy piec jakieś 13-14 minut. Tak jak mówiłem, możemy opruszyć ulubioną przyprawą. Ja dam oregano, można dać bazylię, zioła prowansalskie. Wykładamy salami. Na wierzch wykładamy ser żółty. Krawędzi ciasta zostawiamy, bo będziemy to wszystko sklejać przy pomocy widelca. No i nakładamy jedną część na drugą i łączymy przy pomocy widelca. Roztrzepujemy jedno jajko i smarujemy z wierzchu. Możesz jeszcze, jeżeli masz, udekorować to wszystko z wierzchu czarnym sezamem, czarnuszką, ewentualnie makiem. No i tak jak mówiłem, wstawiamy teraz do piekarnika na jakieś 14-15 minut w temperaturę 180 stopni. 14 minut minęło i przekąskę mamy gotową.
No i tak się przekąska prezentuje na gotowo. Zachęcam oczywiście do zrobienia, zasubskrybowania kanału, zostawienia komentarza, łapka w górę. Także pozdrawiam i życzę smacznego.